Cześć, tu Vivian z Centrum DBT Emocje, z bloga Emocje Pro i mamy nowy artykuł o perfekcjonizmie. Napisałam go, bo mieliśmy tam już, pisaliśmy już wcześniej o perfekcjonizmie, natomiast często piszecie, że o nie, to dobrze być perfekcjonistą i podajecie wtedy ten przykład tego chirurga, który dobrze było, żeby był perfekcjonistą, no bo wtedy perfekcyjnie nam coś wytnie albo przyszyje. No nie, perfekcjonizm to byłby chirurg, który tak długo nakłada szwy, bo muszą być idealne, że w końcu mija czas operacji. To mamy na myśli, mówiąc perfekcjonizm. Jest tyle ludzi ze wspaniałymi pomysłami na blogi, na filmy, na piosenki, na książki, na wiersze, na ubrania, no to, co chcecie. Oni nigdy tego nie robią, nigdy tego nie osiągają, no bo właśnie powstrzymuje ich perfekcjonizm, bo to musi być idealne. Także świat jest pełen niespełnionych perfekcjonistów. Perfekcjonizm nie jest dobry. Kiedyś psychologowie rozróżniali rodzaje perfekcjonizmu, że jeden bardziej ze względu na innych, na aprobatę społeczną, a drugi miał być ze względu na samo dążenie do perfekcji. Natomiast nawet ten drugi w nowych badaniach okazuje się, że jest powiązany na przykład z tendencjami samobójczymi. Więc no nie, dążenie do doskonałości, właściwie to, no właśnie, ta terminologia jest trochę błędna. Jest coś takiego, co nas pcha do tego, że chcemy być coraz lepsi w czymś i to jest fajne, ale ta granica między tym zdrowym chceniem, a tym, kiedy to staje się problemem, jest bardzo cienka. O tym wie każdy perfekcjonista, bo to jest taka cecha, z którą często borykamy się całe życie. Raz nam idzie lepiej, raz gorzej. Prokrastynacja, typowy objaw u perfekcjonistów. Także zastanówcie się, zanim zaczniecie mówić, że perfekcjonizm jest dobry, czy u was jest dobry. Zastanówcie się, czy na przykład nakład nałożony w jakieś tam perfekcyjne osiągnięcie jest miarodajny. Przypominam, że czy ten koszt, tak, nie jest zbyt wysoki po prostu w niektórych sytuacjach. Bo przypomnę, że żeby mieć dobre życie, to trzeba mieć równowagę różnych czynności. Oczywiście rzeczy, które dają mi satysfakcję, to jest jedna ważna rzecz, żeby czuć się szczęśliwym, czy mieć równowagę w życiu, ale później są jeszcze przyjemności, które też są ważne. Musimy mieć przyjemności.
bo te dobre emocje muszą skądś do nas przyjść, różne emocje. A trzy, ludzie. Nieważne, czy jesteś introwertykiem, czy ekstrawertykiem, ludzie są potrzebni w naszym życiu. Znowu, nie ja wymyślam, to co ja wam opowiadam, to nie jest tak, że ja siedzę i sobie wymyślam jakieś zasady, żeby was nękać, tylko no tak jesteśmy zaprogramowani, tak jesteśmy zbudowani, tak nas ewolucja zaprogramowała. No, także króciutki filmik antyperfekcjonistyczny. Dzięki.